Mój pomysł to jest Kujoni.pl. Mamy w Polsce bardzo duży rynek korepetycji i ogólnie usług pozaszkolnych. Jest spowodowane to tym, że uczniowie nie do końca są w stanie przygotować się w szkole do swoich egzaminów, a z drugiej strony te egzaminy wpływają bezpośrednio na ich przyszłość. No i to powstało jakby do takiej sytuacji, że po prostu urósł ogromny rynek korepetycji. Uczniowie, jak chcą się przygotować do matury, potrzebują korepetytorów. No i teraz pytanie, czy faktycznie muszą jeździć do kogoś dwa razy w tygodniu, czy na przykład nie można zrobić produktu internetowego, który zastąpiłby tę korepetycję i zaoferował lepszy i tańszy produkt. I właśnie taki produkt chcemy zaoferować. Będą to przygotowane lekcje w bardzo fajnej postaci krótkich filmików z pełną interaktywnością, czyli uczniowie mogą oznaczać zadania, które zrobili i filmiki, które obejrzeli, zrozumieli. Na tej podstawie oblicza się procent postępu z danej lekcji, plus jeszcze druga opcja, aby to było nie tylko rozwiązanie w jedną nauczanie w jedną stronę, uczniowie mogą dopytać nauczyciela na czacie tekstowo bądź przez Skype'a. Dodatkowo chcemy podpiąć pod to social learning, bo widać, że faktycznie uczniowie chcą sobie pomagać i rozwiązywać innych problemy, czego przykładem jest na przykład bardzo popularna strona zadane.pl.
A co się podobało, ewentualnie co wyniosłeś z ICT Summit?
Świetna sprawa jest taka, że te wszystkie osoby, które się na co dzień obserwuję, na przykład na Facebooku, w tym środowisku startupowym, których się właśnie ogląda te wszystkie konferencje, one są tutaj w jednym miejscu i słuchanie tych osób to jest naprawdę inspirująca sprawa. Plus możliwość zobaczenia startupów, które tak naprawdę już nie są na takim wczesnym etapie, tylko już coś fajnego stworzyły i faktycznie przechodzą do tej drugiej fazy, czyli takie po prostu oglądanie success story. No plus oczywiście nieoceniona wartość networkingu, tego, że można wymienić tonę wizytówek i poznać fantastyczne kontakty i też usłyszeć rady, których na co dzień się po prostu nie jest w stanie usłyszeć.